Organizacja Jehowy jest doskonała, tylko ludzie są grzeszni. Znacie to? To jest argument, który powtarzają często świadkowie Jehowy i on ma utwierdzać ich w przekonaniu, że w sumie no, organizacja jest wspaniała, a to, że ludzie popełniają błędy, no to wiadomo, ludzie są niedoskonali. Ja też tak powtarzałam w swoim czasie i teraz też słyszę te argumenty od świadków Jehowy. Mi pomogło uświadomienie sobie, że osoby na przykład z kościołów, z różnych wspólnot, z różnych innych grup mówią to samo. W ogóle to mogą być grupy niereligijne, ale lider jest doskonały, to tylko tutaj pracownicy się mylą. Skoro ludzie są niedoskonali w tej lub w innej organizacji i popełniają błędy, to prawdopodobnie sama organizacja też nie ma tych idealnych zasad, skoro te same błędy zdarzają się w jednej wspólnocie, w drugiej, w takiej organizacji, w takim kościele, w takiej jakiejś sekcie. I to ma sens, ale no w przypadku sekt mówimy przede wszystkim o emocjach. No, mi pomogło to, że sobie uświadomiłam, zajęłam się tym tematem i uświadomiłam sobie, że na przykład Moonies, w których na przykład był Steven Harris, mówili to samo, że scjentolodzy mówią to samo, że Ron Hubbard jest super, tylko ludzie popełniają błędy. Mi to bardzo pomogło. A jak wy sobie z tym poradziliście? Dajcie znać w komentarzu.